Dzień dobry, witajcie na kanale Samochodu Graczyka. Tematem dzisiejszego wideo będzie samochód, który jest tak brzydki i paskudny, że wstydzę się go trzymać na podwórku na widoku, dlatego stoi w krzakach obok śmietnika. Czyli tematem będzie dzisiaj Ural trzysta siedemdziesiąt pięć D. Zaprezentuję Wam ten wspaniały radziecki pojazd, a także uruchomię silnik. Dokonamy takiego sezonowego przepalenia, a że są warunki zimowe, to poczujmy się jak na mazowieckiej Syberii. Musi być czapa uszata i rękawice żołnierza polskiego. Zobaczymy, jak prosta i w ogóle czy wykonalna jest obsługa takiego samochodu w rękawicach, bo wyobraźmy sobie, że jest minus trzydzieści. Na początku lat sześćdziesiątych powstała ta obrzydliwa radziecka konstrukcja, samochód ciężarowy z napędem na wszystkie osie, czyli sześć na sześć, z V osiem siedmiolitrową, generującą podobno sto siedemdziesiąt koni, ale ja tych koni jeżdżąc tym samochodem nie poczułem. Ciężarówka została zaprojektowana i była produkowana w Związku Radzieckim i jest doskonałym odzwierciedleniem tego, jak wyglądał Związek Radziecki. Na przykładzie tego samochodu możemy powiedzieć, że jest olbrzymi, majestatyczny, tak samo jak Rosja albo Związek Radziecki. Tak samo jak Rosja ma olbrzymie pokłady energetyczne, które niesamowicie szybko zużywa. Ten samochód, ile by się tu nie wlało, ma taką specjalną rurę o przekroju F I pięćdziesiąt, dzięki czemu to paliwo dostaje się rurociągiem do gaźnika i jest natychmiast przetwarzane na dziurę ozonową. Pomimo ogromnych wad Urala trzysta siedemdziesiąt pięć D jest jedna podstawowa zaleta tego samochodu, a mianowicie jego niesamowita prostota. Ten samochód jest jak właśnie Związek Radziecki, jak sierp i młot w motoryzacji. Prościej się nie da. A czy skutecznie? Myślę, że trochę też, ale no jest to po prostu zło na kołach. Ta prostota jest przydatna w obsłudze codziennej. Ten Ural stoi, myślę, że jakiś miesiąc nieuruchamiany. Teraz przystąpimy do próby uruchomienia silnika. Żeby uruchomić silnik w Uralu po dłuższym postoju, najpierw należy podpompować benzynę do gaźnika. W tym celu należy podnieść pokrywę silnika. Pokrywa silnika jest zamknięta tylko przy pomocy dwóch takich dźwigienek, które, jak widzicie, mogę otworzyć łatwo, nawet w wojskowych rękawicach. Pokrywa silnika w Uralu jest na wysokości mojej twarzy. Ja mam metr dziewięćdziesiąt wzrostu, także to jest naprawdę bardzo wysoko. Żeby tu się dostać, mamy podesty robocze w postaci zderzaka i błotników. Te błotniki, pomimo mojej wagi ponad stu kilogramów i to tak dobrze, bezproblemowo wytrzymują takie obciążenie. Konstruktorzy przewidzieli problem z wejściem na zderzak, dlatego jest Specjalna stopka, specjalna drabinka wymyślona, która w bardzo prosty sposób chowa się w zderzaku. Trzeba wstawić nogę, chwycić się prętów atrapy i voilà! Jak już się dostaniemy na górę, otwieramy pokrywę i oczom naszym ukazuje się takie V osiem benzynowe siedem litrów, generujące sto siedemdziesiąt tam parę koni, których w rzeczywistości nie ma za dużo. E, silnik jest mega odprężony, jest tu niski stopień spręża-, sprężania, możemy jeździć na bardzo słabej, e, benzynie jakościowo, ale w zamian za to zużywa go olbrzymiej ilości. Oprócz silnika pod maską znajdziemy pompę wspomagania układu kierowniczego. Pompa wspomagania jest także wykorzystywana do unoszenia koła zapasowego, a także znajduje się sprężarka, ze sprężarki powietrze, e, oprócz układu hamulcowego, do którego jest wykorzystywane, jest także wykorzystywane do pompowania kół w samochodzie, gdyż mamy tu możliwość napełniania opon i, tak, i spuszczania powietrza z kół w zależności od tego, po jakim terenie jeździmy. Ciekawostką w wojskowej ciężarówce benzynowej jest też układ elektryczny. Tu jest hermetyczny aparat zapłonowy, tu jest cewka, a wszystkie przewody wysokiego napięcia, zobaczcie, są w takich otulinach, są to ekranowane przewody, czyli możemy takim samochodem wjechać głęboko w wodę, e, gdyż tu wszystko jest szczelne, hermetyczne i nie zgubimy iskry. Pompa paliwowa znajduje się zaraz przy rozrządzie za pompą, e, wody. Jest to typowa pompa paliwowa dla samochodów radzieckiej konstrukcji. One są zunifikowane, te góry pomp są wszystkie takie same. Czy to jest U A Z, czy to jest Z I Ł, czy B R D M. One są bardzo podobne. No różnią się podstawą, ale góra jest taka sama. No jeszcze zaworki się różnią wydajnością, ale tak czy siak można to zamienić i auto będzie jezdne. No, jest to duży układ. Zbiornik jest daleko, więc chwilę to, to trwa. Ale już słychać, że się paliwo pojawiło w gaźniku. No, zajście to prawdziwe wesołe miasteczko. Ojej. No dobra, żeby uruchomić ten wehikuł, należy teraz włączyć prąd. Akumulator jest dwunastowoltowy, znajduje się pod kanapą. Włącznik prądu znajduje się za fotelem kierowcy. Uruchamiamy go takim fajnym grzybkiem. Pięścią trzeba wcisnąć.
Deska rozdzielcza w Uralu jest bardzo prosta. Mamy wskaźnik ciśnienia powietrza w kołach, mamy wskaźnik ciśnienia w butlach, prędkościomierz i podstawowe zegary typu amperomierz, temperatura i ciśnienie yy, oleju. Najpierw trzeba wcisnąć pedał gazu, czyli pedał przyspiesznika i wyciągnąć ssanie. To jest dźwignia ssania. Sprawdzamy, czy jest luz, zapłon i ten Ural jest odpalany akurat z kluczyka. Inne są różnie, czasem są z przycisku, czasem są z przycisku w nodze. No, zobaczymy. Pierwsze kręcenie nie przyniosło efektu, nie pali na widok kluczyka. No, udało się. Za drugim czy trzecim kręceniem Ural załapał. Na razie trosz, troszkę kulawo chodzi. Ale widać, walczy, walczy cały czas dzielnie samochód. Tak na dwa i pół cylindra na razie. Tak już na cztery pięć cylindrów chodzi. Załapał, wystartował, nawet chyba chodzi na siedmiu, może nawet ośmiu cylindrach. Zobaczymy, co się stanie, jak się nagrzeje. Bardzo szybko rośnie ciśnienie w układzie pneumatycznym, ale na gaz nie reaguje. Silnik niech pracuje, złapie troszkę temperatury. A tak, tutaj mamy dodatkowe dźwignie. Ta jest od y, blokady centralnego mechanizmu różnicowego, a ta dźwignia obok to jest reduktor, czyli biegi terenowe. Bardzo ciekawa jest skrzynia biegów w Uralu. Mianowicie pierwszy bieg jest do siebie i do tyłu, jak w Żuku. No, służy to podobno do tego, żeby rozbujać samochód, który jest w terenie zakopany, bo wrzucamy jedynkę, przerzucamy na, na wsteczny, potem znowu jedynka i tak bujamy samochód, żeby wyrwać z błotnej opresji. Ale co się dzieje dalej? Oczywiście te biegi są początkowe niesynchronizowane. Z jedynki mamy dwójkę, z dwójki mamy trójkę i co ciekawe, czwórka jest tutaj, w położeniu, gdzie normalnie byłaby piątka, a piątka jest na wprost. Dwójka, trójka, czwórka, piątka. Na odwrót niż w każdym normalnym samochodzie. Tego typu zmiana biegów jest też na przykład w samochodzie marki Tavria, gdzie czwórka jest zamieniona z piątką.
Bardzo ciekawym elementem w Uralu są wycieraczki. Wycieraczki nie posiadają silnika elektrycznego, a posiadają silnik pneumatyczny. Wystarczy odkręcić zaworek i wycieraczki zasuwają jak szalone. Taki patent. I zobaczcie, że to jest tak skonstruowane, że one wracają do pozycji zero. Pracują, zakręcasz i wracają. Bardzo istotnym elementem w samochodzie Ural, który wpływa na zdolności terenowe tego potwora, jest to, że jest wyposażony w centralny układ pompowania kół. Z piasty wychodzi wężyk, jest zaworek, który musimy otworzyć i powietrze bezpośrednio dostaje się w dętkę. Zarówno dętka, jak i te zaworki powinny wyglądać trochę inaczej. Ja nie posiadam akurat w tym kole oryginalnego zestawu, dlatego jest taka rzeźba zrobiona, żeby to działało. Ural, jak to rasowa bulwarówa, ma koła średnicy dwudziestu cali. Jest to sto czterdzieści na dwadzieścia, czyli ogromne koło. Taka opona z felgą waży bardzo dużo. Nie wiem ile, ale we dwie osoby jest ją ciężko unieść z ziemi do pionu. Już nie mówiąc o tym, żeby takie koło podnieść w uchwyt koła zapasowego. Dlatego w Uralu jest to rozwiązane tak, że winda do koła jest opuszczana dzięki siłownikowi hydraulicznemu. Ciśnienie jest wytwarzane przez pompę wspomagania kierownicy, która dzięki zaworom może być wykorzystywana do napędu siłownika od windy koła zapasowego. Mój Ural oryginalnie był agregatem prądotwórczym. Na pace tego samochodu znajdowały się dwa zespoły prądotwórcze napędzane silnikami Gaz czterdzieści jeden, czyli motorami V osiem pięć i pół litra prosto z B R D M-a. W tej chwili po agregatach prądotwórczych nie ma śladu. Ten Ural został wykorzystany na planie filmowym. Był gwiazdą. Zobaczycie go może za rok na ekranie kin bądź telewizora. W tej chwili, jeżeli ktoś jest bogaty, może sobie z takiego samochodu zrobić kampera, który przepala cysternę benzyny na jedne wakacje. Po co mi takie kraty w Uralu? Gdzie ja tym samochodem jeżdżę? Nie jeżdżę na zamieszki, to jest po prostu element scenografii, który był wykorzystany w filmie. Na szybach bocznych i na szybie przedniej było kratowanie, miało sprawiać wrażenie po prostu bardzo złego samochodu, samochodu, którym jeździli źli ludzie.
Ciężarówka była przewrócona na lewy bok. Widzicie ślady po oponach. Była oparta na oponach i leżała. Co ciekawe, nie ma tu żadnych uszkodzeń. Oprócz tego, że w trakcie podnoszenia zagiął się tu błotnik, stłukło się lusterko i pasem został zerwany ten bagażniczek. Także jak na auto, które leżało na boku, nie ma tu w zasadzie żadnych uszkodzeń, co świadczy, jak mocny jest ten samochód pomimo swojej beznadziejności. Mój Ural jest z osiemdziesiątego trzeciego roku i był jednym z dziewięciu samochodów, który służył jako mobilna kompania radiolokacji. Wyobraźcie sobie, ile to wszystko musiało kosztować. Cała taka kompania radiolokacji, tyle pieniędzy, bez sensu. Pojeździłem sobie tym Uralem trochę po ulicach Warszawy i powiem wam, że to jest tragedia. Oczywiście da się powiedzieć, ktoś powie, że on będzie fantastyczny w terenie. Moim zdaniem nie będzie. Hamowanie tym samochodem jest tragiczne, to działa zero jeden, albo nie hamujesz, albo stoisz dęba i pasażer melduje się w szybie. Prowadzenie jest tragiczne. Nic nie widać, widoczność jest do bani, a do tego jest nieekonomiczny, głośny i naprawdę ten samochód jest nieprzyjemny w prowadzeniu. Co nie zmienia, że to jest kawał historii. Posiadając już kilka samochodów radzieckiej produkcji, odnoszę wrażenie, że im większy, tym ten samochód jest trudniejszy w prowadzeniu. Rozwój konstrukcji nie idzie z finezją, która jest na przykład w przypadku Gazika bądź Ułaza, gdzie tam wszystko pracuje fajnie, lekko i jest przewidywalne. To jest naprawdę młot. Ruskim wytworem motoryzacji, samochodem, który jest prosty, ale nieprzyjemny dla kierowcy i pasażerów. Jest dużym, ale nie jest przyjazny środowisku. Kolejnym ciekawym rozwiązaniem technicznym Uralu jest to, w jaki sposób są rozwiązane gruchy mostów. W porównaniu do zwykłego mostu napędowego, zwróćcie uwagę, że on jest obrócony o dziewięćdziesiąt stopni. Cały mechanizm różnicowy znajduje się od góry, a nie od frontu mostu, dzięki czemu takie rozwiązanie konstrukcyjne ma dwie zalety. Jest dużo większy prześwit, gdyż no, grucha mostu jest mniejsza i napęd jest wyżej, a także łatwość blokowania kolejnej przekładni. Pod tym kapturkiem znajduje się wałek, gdzie możemy przykręcić kolejny wał napędowy i dołożyć trzeci, czwarty, piąty i szósty most. We wnętrzu też jest mocno spartańsko i wszystko jest bardzo proste i łatwe w obsłudze. To, dlaczego dzisiaj jestem w rękawiczkach, to tak naprawdę jest test tej ruskiej motoryzacji. Zobaczcie, przełączniczek. Każdy jestem w stanie włączyć pomimo rękawic. Bardzo prosto i precyzyjnie. Nic nie jest problemem.
Kierownica jest olbrzymia, owinięta taśmą izolacyjną, podsufitka i jedyne elementy tapicerki to jest jakaś drewniana płyta pilśniowo-paździerzowa. No, taki ten samochód też jest paździerzowaty. I taki to jest ten mój Ural trzysta siedemdziesiąt pięć D, czyli baza na kampera. Czy to jest dobry samochód na kampera? Moim zdaniem nie. To jest ciężki samochód w prowadzeniu, trudny w utrzymaniu, e, samochód, który jest bardzo wymagający od kierowcy, a przy tym jest wolny, nieekonomiczny, hałaśliwy, ale za to bardzo brutalnie wygląda i może się podobać. Z brutalnością też idzie jego potęga, potęga przewymiarowania i tego, że ten samochód jest naprawdę mocny, ale niestety jest wolny, ni, tak jak mówiłem, nieekonomiczny. Oczywiście jest mnóstwo ludzi, którzy ma sentyment do tego samochodu, bo jeździło takim wozem w wojsku. Jazda w wojsku ma jedną zaletę, to nie wy płacicie za paliwo. A na dziś to koniec, nara.